Cześć, witajcie, ja jestem Wojciech, a to są nasze fotograficzne podróże. Zapraszam na objazdówkę po Beskidach. Cześć kochani, zobaczcie, do jakiego pięknego miejsca dzisiaj was zabiorę. Ale zanim tu dotrzemy, pojedziemy na objazdówkę po Beskidach i będziemy polować na wodospady. Pooglądamy też fantastyczne drogi Beskidów, bo dzisiaj warunki były naprawdę niesamowite i w końcu wyjawię, co takiego miało się zmienić w moim życiu i na co tak długo czekałem. Także dzisiaj jest odcinek specjalny, ponieważ to 20. fotograficzne podróże. Także bardzo się cieszę, że jesteście ze mną i nie przedłużam. Chodźmy na spacer, bo dzisiaj jest dużo do pokazania. Hej! Cześć kochani. Cieszę się, że przyszedł ten moment, kiedy mogę się już pochwalić tymi zmianami. Wybaczcie, że trochę wieje, ale jesteśmy w takim fantastycznym miejscu. Poprzedni rok był dla mnie bardzo trudny, bo wszystko to, co budowałem przez lata jako fotograf, zostało zawieszone i dalej zawieszone jest. I tak niestety podejrzewam, że nie wróci do tego, czym było wcześniej. A jednocześnie nie chciałem tracić tego roku i zacząłem z wami robić te fotograficzne podróże i przyznam się wam szczerze, że strasznie mi się to spodobało i chciałbym to robić, wiecie? Chciałbym z wami podróżować, chciałbym was zabierać i w którymś momencie padł taki pomysł, żeby kupić sobie coś takiego. Sprzedałem mój poprzedni samochód Za pomocą mojej rodziny i znajomych udało się kupić coś takiego. Jest to Volkswagen T5 w wersji California. To jest taki mały kamper, który jest w stanie się przemieszczać w fajnych miejscach, ponieważ ma napęd na 4 koła. Jest to staruszek, bo z 2005 roku, ale wiecie, można by było zbierać w nieskończoność, można by było szukać nie wiadomo jak długo samochodu. Znalazłem tego. Coś do mnie przemówiło. Na zasadzie ten samochód do mnie się chyba uśmiechnął i postanowiłem go kupić. Natomiast wiecie, nie wiem, czy to widać, ale jestem strasznie wystraszony, ale cieszę się, wiecie, naprawdę się cieszę, że możemy spróbować razem podróżować. I dzisiaj chciałem was zabrać właśnie na taką podróż w moich regionach. Będziemy jeździć sobie po Beskidach, szukać pięknych rzeczy. W planie są dwa wodospady i jakieś zdjęcie nocne, jeszcze nie wiem gdzie, zobaczymy. A także mam nadzieję, że to jest początek niesamowitych przygód. Mam nadzieję, że będziecie jeździć ze mną jak najczęściej i że uda się zwiedzić kawał świata razem. Także zapraszam Was do dzisiejszego odcinka. Jedziemy się przejechać i jednocześnie poszukać obiektywnego piękna świata. Dzięki, że jesteście. Chodźcie.
Cześć kochani. Jesteśmy w Beskidzie Małym, w takiej wiosce, która nazywa się Wielka Puszcza. Zaraz za nami jest droga i bardzo blisko tej drogi znaleźliśmy właśnie taki kadr. I pomyślałem, że to będzie dobry kadr, żeby zacząć ten dzisiejszy odcinek. Jeśli chodzi o samo fotografowanie, to aparat jest delikatnie podniesiony, żeby pokazać to, że to jest kaskada. Nie chciałem doprowadzić do spłaszczenia tych planów. Używamy filtra polaryzacyjnego, żeby kilka dodatkowych błysków troszeczkę stonować, żeby rozpiętość tonalna sceny mieściła się nam w zdjęciu. No i kadr jest taki, wiecie, zbudowany klasycznie, wprowadza nas tutaj ten ściek do głównego tematu. Mam nadzieję, że wyjdzie to bajkowo, a chcemy jechać dalej. Także nie przedłużając, zaproszę Was do pierwszego kadru tego odcinka. Cześć kochani, jesteśmy w Sopotni Wielkiej, przy największym wodospadzie w Beskidach. Według Wikipedii ma około 10 metrów. Ma dość charakterystyczny kolor wody, ale tego dzisiaj Wam nie jestem w stanie pokazać. Natomiast zeszliśmy ścieżką, która prowadzi do tego wodospadu i udaliśmy się troszeczkę w głąb, żeby oddalić się i pokazać perspektywę. Niestety zaraz nad wodospadem jest most i on trochę ogranicza mi jakby możliwość komponowania kadru, ale bardzo mi się podoba ta siła wody, która spływa z tego wodospadu. Przepiękne to jest. Zastanawiam się jeszcze, jak to ująć, czy szerzej, czy wężej, ale jakoś z tego wybrniemy. Jakiś ten kadr zostanie stworzony. Bardzo mi się tu podoba. I nie przedłużając, zaproszę Was na ten drugi kadr naszego odcinka.
Cześć kochani, jesteśmy w Żywcu w parku przy Pałacu Habsburgów. Pomyśleliśmy, że to będzie bardzo fajny wieczorny kadr po całej objazdówce dookoła Żywca i mam nadzieję, że się Wam podobało. Spacerowałem tutaj po parku, szukając jakiegoś fajnego kadru, takiego monumentalnego, bo brakowało mi ostatnio fotografowania architektury. Znalazłem taki kadr tego pałacu, który się odbija właśnie w wodzie. Natomiast ciekawostka jest taka, że z racji, że jesteśmy tutaj przy ciepłym oświetleniu, to aparaty proponowały bardzo specyficzną grę barw. Ja uszanuję ten dobór i postaram się zaprezentować to zdjęcie w troszeczkę innych kolorach, niż zrobiłbym to normalnie. Niech będzie to troszeczkę bardziej artystyczna wersja. A dlaczego nie? Bo wydaje mi się, że do tej mgiełki, która się unosi w powietrzu, dość dobrze to pasuje. Parametry ekspozycji Wam podam za chwileczkę. Ale dajcie się nacieszyć tym kadrem, bo naprawdę woda, która jest przede mną, jest idealnie spokojna, zachowuje się jak lustro. Ale dobrze, nie będę już przedłużał. Zaproszę Was do ostatniego kadru odcinka i dziękuję pięknie za oglądanie.
Dziękuję, że znowu byliście ze mną do końca. Mam nadzieję, że wam się podobało, bo takich spacerów będzie w tym roku więcej. Specjalne podziękowania znowu należą się Adamowi, gdyż bardzo pomagał w tworzeniu tego odcinka. Wrzucę do jego Instagrama linka w opisie, także jak ma ktoś ochotę, to zapraszam. Ja z swojej strony zapraszam na kolejne fotograficzne podróże, które pojawią się już niebawem. Znowu mam głowę pełną planów, a serce pełne nadziei, że odkryjemy kawał świata i to już niedługo. Dziękuję jeszcze raz, miłego dnia, zdrowia i dobrego światła. Trzymajcie się, hej!